Witam wszystkich. Mam na imię Dagmara. Jestem autorką książki Miastenia i Bumi na klamerkach. Na początek chcę podziękować Krzysiowi, dzięki któremu trafiłam na stronkę Wspieram to, pani Dominice za całą serdeczną pomoc. Parę słów o książce. Z pewnością przybliżyłam problem miastenii, neurologicznej choroby męczliwości mięśni. Bardzo rzadko występuje. Jest to jedna do dziesięciu osób na sto tysięcy. Poza tym w książce jestem cała ja, wciąż niepoprawna optymistka. Wyznaczam sobie cele, do których dążę. Wierzę, że za największym zakrętem, niekoniecznie życiowym, czeka na nas prosta droga, bez potknięć, gdzie czekają na nas życzliwi ludzie. Tak naprawdę tylko od nas zależy, jak wygląda nasze życie. Dookoła jest zbyt dużo wieloznaczeniowej, wielopoziomowej szarości i tym bardziej powinniśmy iść drogą własnych wyborów, nauczyć się słuchać naszego serca, które podpowiada najlepiej. Tylko czemu niektórzy boją się tych podpowiedzi lub nie umieją z nich skorzystać? Życzę każdemu jak najwięcej promyków słońca w każdym zakątku jego drogi, którą podąża. Spełniajcie się w życiu, tak jak wy chcecie, bo zawsze i wszędzie macie do tego prawo. Za chwilę usłyszycie komentarz jednej z osób, której, która czytała moją książkę. Jest to Michał, młody entuzjasta fizyki i krótkofalarstwa. Dziewczyny niestety zjadła trema przed kamerą. Zostawiły mi komentarze na piśmie. Można je przeczytać poniżej w treści projektu. Dziękuję im wszystkim za wyrażenie swojego zdania. Pozdrawiam i z góry dziękuję tym, którzy zechcą wesprzeć mój projekt.
Witajcie. Książka pani Dagmary Drab pod tytułem Miastenia i Bumi na klamerkach jest niezwykłą historią walki o własne życie z przeciwnościami losu. Prawdziwa opowieść o tym, że warto walczyć o spełnianie swoich marzeń, że zawsze warto się starać, by każda chwila w życiu była piękna, a siłę potrzebną znajdziemy w nas samych. Tutaj radość przeplata się ze smutkiem, życiowe zakręty z pięknymi widokami z osiągniętych przez panią Dagmarę szczytów. Papierowy dowód na to, że święci garnków nie lepią, a nasze szczęście jest w naszych rękach. Ta książka może być dla ciebie cenną wskazówką w trudnej chwili. Zachęcam cię do przeczytania książki pani Drab Dagmary pod tytułem Miastenia i Bumi na klamerkach. Pozdrawiam, Michał.